Siemano. To już jak widzicie trzeci filmik. A, tylko sprawdzałem procenty diamenta, bo już jestem blisko diaksa dwójki. To chwila, sprawdzę, czy jest mój kolega. Taki inny trochę. Chwila, zadzwonię do niego. A nie, jednak nie mogę. Kurde. Dobra, to zagramy z jakimś innym. A, sorry. Dobra. Tamci to tamtych nie znałem. Dobra, gramy solo. A ogółem później podam nick. Można mnie dodać w razie czego. Też jak się spauzuje filmik, to można sobie zapisać mój nick i później sobie wpisać go tutaj. Ej, chwila. Nie, tutaj, o. I tutaj wejść i pisać. Ja go, nie wiem, mam 9, 18, chwila, 9, 12, o kurde, ej, dużo mam tych znajomych, ale można mnie dodać, można mnie dodać. Ale widać tam wszystko? O, jest. Dobra. Dobra. Reload reactive. Reload rankedy. To jest mapa. Tutaj czekamy. A tam, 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 tam. A tam, tam, nie wiem, co tam jest w ogóle.
Moja nowa emotka. Dobra. A zapomniałem, przecież mam minisy. Albo nie zauważyłem. Też jest opcja. Tylko jakby mnie wywaliło z meczu, to się proszę nie ciekawić, bo tutaj jeszcze moja mama ogółem będzie miała angielski, więc może trochę szybciej będę kończył dzisiaj. Ale serio, można mnie dodać. Nie mam żadnych problemów co do tego. W 100%. Jestem prawdziwy. Mnie nie wygenerowała nawet sztuczna inteligencja. <laughs> Tak jak w różnych reklamach pokazują. Oj. Chwilowo mi wygasło, nie wiem dlaczego. Chwila. Apteka. Aha, zapomniałem, tu jest. Chwila, widzę, że na wykrzywionych wieżach jest ten bitka, to ja może chwilę tam odpuszczę. O, typek wolny.
Iron Man Walks. Oj, gdzie on był? Gdzie on był? Ui! Nie no, typcio co nie jest kaleka, co typcio co jest kaleka. Pierwszy skibidi. Oj, ale urwał. A, tu! Aha, dobra, sorry. Nie widziałem. Trochę ślepy jestem, powiem. Dobra. One break. Skeberdy, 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 berdy, berdy. Kurde, no, jeszcze nie jestem taki dobry. A zwłaszcza, że ja pierwszy raz gram na diaksach i to w ogóle reaktywację. Kurde. Przepraszam was, ale serio, ej, mi się trudno gra reaktywację na diamentach. Bo ja pierwszy raz w ogóle coś takiego gram. Znaczy, no może nie pierwszy raz, bo już grałem coś tego. Tu już był skill. Bronił tych mini sobie pompy. O kurde, nie, nie ma mnie. Kurde, 27. Proszę was, nie. Odejmie mi, patrzcie to, odejmie mi. No to mi odejmie coś. A nie? Albo jednak? A nie, zostało. Oaza będzie, widzowie, oaza będzie, widzowie.
Ale gościu spami mamutem. Jakbym nie wiem, jakby nie wiem. Jakby on miał snajperkozę jakąś włączoną. Ale fałszywą. Przecież on nawet mnie nie trafił mamutem na początek. A gdybym miał mnie właśnie tak dwoma strzałami, to już prędzej bym musiał zrobić jeden strzał mamutem. Przecież ja miałem prawie wszystkiego full. Czy no może nie, ale miałem 50 kewa. Co? Cheater! Że on ma jakiegoś aimbota. Chwila. Zmienię sobie trochę ustawienia. No to już będzie głupie. No, patrzcie to, widzowie, ej. Dobra, wiem, przegrałem, no ale przepraszam was, że umiem tylko jednego killa, jak już na diamentach zrobić, no ale kurde, tutaj się trochę nie postarałem. Słyszą mnie wszyscy w ogóle? Aha, już 10. minuta. Dobra. Ale ten, no teraz się postaram, obiecuję ogółem. No, serio. Chwila. No bo ja gram na konsoli, to tak. No, czasami się tak stanie, że mi takie lobby wylosuje zazwyczaj. Proszę, oby było jakieś słabe lobby. Proszę. Ja chcę diaksa dwójkę. Ja chcę diaksa dwójkę. Chwila, sprawdzam godzinę. O kurde, nie wiem, czy za 40 minut nie będę kończył. Tutaj większość bambików, to może będzie pod lobby. No, ale raczej wątpię na bot lobby. Bo ten. No, po prostu. Wiecie tam. Ciężko bot lobby, tak po prostu se. Tak o se.
O! Jakiś typek. Typ, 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 typ. Och, kurde, no. Patrzcie, cheaterzy. Ludzie, myślałem, że bot lobby, ale chociaż trochę boty są. Bo się nie rozglądają za bardzo. No wiem, że ja tak lotnią lubię latać, ale każdy ma swoje te tererere, co nie? Interere, no. Każdy robi co innego. No ej, no widzicie to, widzowie, że to są jacyś cheaterzy na tych diaksach, co nie? Przecież teraz nie wiem praktycznie, gdzie wylądować na tej prawie. No i widzicie? Co to są za cheaterzy? Przecież oni, nie wiem. Oni mają jakieś te. No i... No po co? Ja zaraz skończę ten filmik. Przecież ja zaraz nie wiem, ej. Ludzie, przecież to jest jakieś głupie, chore. Przecież tutaj nawet pograć sobie nie dadzą. Nie. Powinienem robić starą taktykę, a nie takie gówno. Dobra. To nara. To nara, widzowie. Dzisiaj trochę wcześniej kończymy. To nara. I dajcie suba i łapkę. Dobra. Nara.